Yo, siemanko, z tej strony Madi, dzisiaj jesteśmy tutaj na takim wyspie i tutaj będziemy robić swój domek. I to będzie seria z tego, więc budujemy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jak chcecie więcej takich materiałków. A my kopiemy już tutaj sobie, więc zostawcie łapkę w górę. To już tworzymy wszystko. Ładnie, pięknie, tutaj wszystko, tak. Tutaj kopiemy. A mam 50 łapkę w górę. Chcecie więcej takich materiałów, już to mówiłem. No, a więc tutaj kopiemy już. No dobra, no to tutaj w ogóle jakieś miejsce, tutaj będziemy projektować to wszystko. Więc tutaj już kamień zrobię, znaczy już idę kopać. Co się tutaj odwaliło właśnie? No dobra. Idę tutaj, idę kopać. Tutaj mamy węgiel w ogóle. I tutaj kopiemy. Zostawcie w tym znaczy łapkę w górę. No i tak, tutaj się schował Madi w moim ciele. Znaczy tutaj moja radość i do filmów tutaj zawsze tak się motywuję, czy coś tam. Więc lecimy tutaj. No nie wiem, o czym gadać, no dzisiaj jeszcze nie jadłem śniadania nawet. Jest prawie 9. Rano oczywiście. Ja wrzucam wam ten filmik. I tutaj będzie różne rzeczy <clears throat> się dziać. Tutaj dobra, a więc, no różne rzeczy będą się dziać. No i tutaj właśnie teraz potrzebujemy chyba ten. No chyba potrzebujemy najpierw to. Więc to możemy tu schować. O, i 18 jeszcze. Znaczy, <clears throat> Boże, jakie 18. Teraz. I teraz tutaj tworzymy to. Piecyk tutaj postawimy. Czekajcie, tutaj w ogóle jest ten. To coś. Nie wiem, jak to się nazywa. To jest miedź. Surowa miedź, więc czekajcie, widzowie. A więc jesteśmy i miedź wkładamy tutaj, to się przypala wszystko pięknie.
No, a wy zostawcie łapkę w górę, już to mówiłem dwa, trzy razy chyba już trzeci raz mówiłem, no ale no nie wiem o czym gadać, więc napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba taka seria. Na razie jeszcze nie zaczęliśmy, bo dopiero 3 minuty to trwa, więc no. Jak suba zostawiłeś, no to brawo ty, a jak jeszcze nie zostawiłeś, to zostaw, bo tutaj rozwijamy się, tutaj mój kanał i dawno nie było odcinków. I zaczynam nową serię z gotowania, więc niedługo leci na kanał. Więc nie możecie tego przegapić. Tutaj jest... Nie możecie tego przegapić, bo to będzie naprawdę fajna seria. Więc co zrobić ze sztabką miedzi? Można to jakoś wykorzystać, ale... No dobra. Tutaj już te sztabki miedzi przepalamy. No i tutaj robimy to. Dobra, tutaj te takie rzeczy dajemy. Chwila. Dobra, to dajemy tu, okej. Piecyk robimy sobie kolejny taki, wiecie. Dobra, sztabki miedzi tu już przypalone są. Tutaj się przepala, więc... Brązowa owca. Mordo. Na łóżko trzeba. Niestety na łóżko. O, dzień dobry, pani owco. Nie uciekaj ode mnie. No i... Boże, pamiętam, się robiło z białych w ogóle, to mieliśmy i tak czerwone łóżko. Halo, czy ktoś mnie słyszy? Czy tutaj kwiatki są? O, jakieś drzewo tutaj jest. Znaczy jakby grzyb duży. <coughs> Kwiatki. <coughs> Kwiatki, nie ozdoby, tylko chciałam pokolorować łóżko. Przynajmniej jeden dajcie. Dynie! W ogóle tu są dynie, wow, ale fajnie. Mamy dynie w ogóle. Dobra, tutaj są jakieś kwiaty. Nie, tu nie ma żadnych kwiat. Nie możemy się za bardzo oddalać. Dlaczego tu nie ma żadnych kwiat? Ale to... Konwalia. Konwalia, ale nie wiem, czy ona będzie farbować na niebiesko. Znaczy na biało, Boże. Dobra, idziemy już tam do naszego, tutaj, przepraszam bardzo, jakby domku trochę, jakby, nie wiem, co to nazwać jeszcze. Dobra, przepalamy.
Chwila, niech to się przepali najpierw. Dobra, co ja gadam przepali? Przecież to się już będzie długo przepalało. Dobra, tutaj już dajemy sobie... Czekajcie, sobie dajemy to. Więc już mamy tutaj powoli ten. Musimy jeszcze dużo drewna zdobyć. Ale to naprawdę tak dużo. No dobra, no to tutaj budujemy już, znaczy Boże, budujemy, kopiemy drewno. No i co? No i kopiemy drewno. No dobra, idziemy teraz. Okej, to się przypaliło, to weźmy. To na deski przerabiamy i to będziemy teraz palić. Żeby, proszę bardzo, tutaj mogę to wziąć? Dziękuję. Żeby to przypalić. Sztabka. A to chyba weźmiemy, to niepotrzebne tak dużo. O, akurat tutaj zjem sobie. Segregować. Tutaj są surowce po lewej, znaczy no to też jakby surowiec jest. Tu będą wełny na łóżko, tu będą takie bloczki do. Tu będą nasiona. O. Już, już. O Boże, jakie dziwne tekstury mam. A tu może być jaskinia nawet. Więc kopiemy tutaj. I czekajcie. Tam jest jeszcze owca na łóżko, będzie idealnie, więc tutaj dzień dobry, owieczko. Pał, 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 pał. Dobra, już możemy sobie chyba stworzyć. Tutaj to możemy zabrać. A to chyba tak farbuję na biało. Kurka wodna. No dobra, no. Dobra. Trzy weźmy. Teraz to. Łóżko i możemy iść spać. Dobra, nowy dzień. Ej, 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 ej. Wynocha, zombiaczki. Nie ma. O, dobra, dobra, jedno życie, jedno życie, jedno życie. Wynocha stąd, wynocha, wynocha. Aha.
Tak dużo mi zabrały? Serio? Ja mam zgniłe mięso, o fuj. Zgniłe. Dobra, to możemy tu dać. Tu będzie jakby jedzonko, tutaj się coś przypalało chyba. Dobra, tutaj coś mamy. Surowa, więc to na razie sobie zjem. Tato na czarną godzinę. No. Dobrze, że tu mamy tyle wody i tyle utopców. Ale fajnie, że tyle utopców. Nie no, naprawdę źle. Bo będą nam przeszkadzać, jak będziemy tam, no, tam w wodzie. W ogóle, czy wiedzieliście, że kiedyś jeszcze chyba zombiaki się topiły normalnie? A teraz po prostu zmieniają się w utopce. Szkoda. Znaczy też fajnie, no bo nowe aktualizacje, no w sumie to jest... Dlaczego my nie zamieniamy się w utopce? No i ta cała armia się na mnie rzuca. Jak zwykle ktoś panie do wody, to od razu cała armia się rzuca na ciebie. No i teraz nie mogę wyjść. Dobra, ze schody tu zrobię. Schody tu robimy piękne. Daleko, gdzie mleko? Tu, ton, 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 dawaj, dawaj. Ja rymuję, nawet nie czuję. Piękne schody. Mamy, już się tutaj zajmujemy. Vincent, zostaw to. Mój kot tutaj się coś robi. Więc my robimy tutaj już sobie schody. Schody z bruku. No a z czego byś inaczej? Zostaw mnie. Też musisz dostać. Nie tak, że ja tylko dostanę. O, jakie piękne schody. Szkoda, że takie prawdziwe. Wow, ale fajne. Fajne, powiem wam. O panie! Tutaj będzie jaskinia w ogóle chyba. Czekajcie, widzowie. Zostaw to. Dobra, jesteśmy. No i o, owieczki! Owieczki.
Owieczki. Ram pam pam, para ram pam, ram pam, para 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 pam. Dobra, to tu damy, to tu. Boże święty, to tu. Bruk jest nam potrzebny. Dobra, tutaj będzie jakby. Ten bruk tutaj nie pasuje. Dobra, a więc tutaj już robimy. Zostaw mnie. Uciekamy stąd. Czekajcie, a tutaj? Czyli takie buciki. Dobra. No ciągle tu wpadam, no Boże święty. Idziemy ten zabić owce, bo nam potrzebna wełna. O nie, na czarną godzinę jedzenie zaraz weźmiemy. Zaraz obetniemy to drzewo, tylko najpierw pójdziemy się zjeść. Więc czekajcie. Dobra, już zjedliśmy i możemy już ścinać nasze piękne drzewo. Więc ścinamy tutaj. A jak macie już suba, to teraz zostawcie dzwoneczka, więc no, jak ścinamy drzewo, to po prostu to jest nudne i musimy chwilę poczekać. Dobra. Tutaj na razie domku sobie nie robimy, później sobie zrobimy. Dobra, płotki mamy już. Możemy zrobić płotki. Dobra. No Boże, no. To trzeba to usunąć. To. No nie no, za bardzo mnie to denerwuje. Czekajcie. O, od razu lepiej. Teraz idziemy sobie zrobić tutaj, czekajcie, musimy zrobić siekierkę, później i ściąć drzewo, bo już mnie to za bardzo wkurzyło, musimy tutaj już działać szybko, nie, a nie, że jesteśmy tacy wolni, jak ślimaczki w sosie burakowym, które idą przez dalej i które chcą tylko znaleźć swoje miejsce. Co jak gadam, to ja nie wiem, nie słuchajcie mnie. Dobra, idziemy, teraz mnie słuchajcie, mogę zrobić konkurs, ale muszę więcej w ogóle ludzi mieć na moim kanale, więc tutaj już ścinamy nasze drzewko.
Dzień dobry, raczej ścinamy kogoś ciotka. Dobra, ścinamy tutaj nasze drzewko. I chyba to rozdzielimy na kilka odcinków, więc jak wam się film ten spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my kończymy. Cześć!